Cześć, tu Viride Dracones.
I zapraszamy Was do oglądania.
Jest środa. I czytania książek.
Dzień...
<laughs>
Tak.
Przychodzimy do Was z update'em czytelniczym i mini book haulem.
Aha.
Aha.
To czekaj.
Przed chwilą nagra...
Moment.
A ja w sumie też mogłabym przynieść. <laughs>
<laughs> No właśnie tak.
Przed chwilą skończyłyśmy nagrywać sobie film, który pojawił się tydzień temu, czyli co lubimy czytać, co lubimy w książkach.
Tak, po prostu.
Tak. I teraz przyszłyśmy nagrać update. Więc.
Czytelniczy. Ja czytam aktualnie tą książeczkę. Już wiem, że to będzie 5 gwiazdek.
Tak, i
Naprawdę. Jakby...
mimo że długo ci zajmuje, to...
Tak. W sensie to długo mi zajmuje, bo to rozwala mi głowę, bo tu jest tyle psychologicznie fajnych rzeczy i to jest fantastyka, ale w sumie to nie jest fantastyka, ale w sumie to jest kryminał, ale w sumie ja nie wiem, co to jest, a jest super.
Nie, bo ty zamiast... Ale jest super, to super.
Naprawdę. Tak, jestem na stronie 157.
No, w 43% pamiętam, bo mi pokazywałaś.
Tak, no.
To ja dzisiaj w pracy skończyłam czytać Córkę Niczych Światów.
Yes.
Ocenę wiecie, na koniec filmu, klasycznie, jak zawsze. To już w ogóle chyba szósty weekly vlog. Jak to? Nie mamy już tego i dopiero założyłyśmy kanał?
Dwa.
Mamy czerwiec, Patrycja, my już 4 miesiące mamy kanał. <laughs> Który bardzo, bardzo, bardzo powoli raczkuje, bo nie mamy TikToka.
No cóż. Bardzo powoli. Musimy nagrać TikToka.
Tak, <laughs> musimy nagrać TikToka. Wracając, a obecnie czytam Wszystkie nasze klęski, czyli drugi tom Wszyscy jesteśmy łotrami.
Yes.
I ogólnie to mam moc w turnieju i bardzo mi się podoba. Jedyny problem taki, że to jest strasznie mała czcionka, ja mam wrażenie, że w pierwszym tomie tak nie było. Dzisiaj jak wrócę do domu, to zobaczę, czy tak było.
Mhm.
Oczywiście nie wziąłam ze sobą zakładki, bo poprzednią książkę czytałam w e-booku, więc mam samą przylepną karteczkę ukradzioną z pracy. <laughs> Przepraszam, moja firma, ale musiałam jakoś sobie zaznaczyć, a nie lubię zaznaczyć skrzydełkami. Ale no, zobaczymy. Zobaczymy. I mam w ogóle wrażenie, że się zmieniła narracja.
Mhm.
Że była... Chociaż może nie. Ja naprawdę, to jedna książka przerwy i ja już nie ogarniam. Się ogarniam świat i tak dalej, ale jak to czytam, to jestem jak...
Mhm.
Tak było? <laughs> Więc tak.
Tak.
I chcę to jak najszybciej skończyć, ponieważ bardzo mi się podoba ta książka. I to, jak jest zbudowana, w sensie ogólnie, to mówię też do pierwszego tomu, no i motyw turnieju, który ja uwielbiam. Szczególnie jak jest o śmierci życia, a tu właśnie tak jest. Tylko coś...
Nawiązując do naszego filmu, który będzie...
Tak, tylko coś nie idzie tak, jak powinno iść. Bo to ci powiem, jak już skończymy nagrywać, bo nie pamiętam, czy ci opowiadałam, o czym jest ta książka.
Też nie pamiętam.
Never mind. So, book haul.
Kupiłam książki.
Patrycja kupiła książki, w tym mi, ponieważ mi obiecała.
Mhm.
To w ogóle było tak, że pamiętacie moją wieżę wstydu?
Tak.
Dalej istnieje. Tyle mogę wam powiedzieć.
Ale przeczytałaś ponad 8 książek i dlatego oficjalne przekazanie książeczki.
Tak. Tak. Patrycja, najlepsze jest to, że już dawno temu przeczytałam te 8 książek, ale Patrycja była jak...
Mhm. Mhm.
Ale nie dałaś mi tytułu książki, a przecież ustaliłyśmy, że sama masz mi wybrać. No i wysłałam moją listę życzeń z świata książki i tam była ta książka i w ogóle nie wpadłam, że Patrycja może mi to kupić. Więc ja.
Ja.
I will read that after that. I w ogóle mamy czerwone książki.
Tak.
Nie wiem. Ja tam lubię.
Okej. <laughs>
A jeśli chodzi o książki, które sobie kupiłam, jest to Język Smoków. Bardzo piękny.
I już mówiłam Patrycji, że może mieć problem z tą książką.
Ale jest ładny, przynajmniej.
Ale jest ładna, to prawda, to prawda.
Tak. I druga książka, której jestem bardzo ciekawa.
Ja też.
Jestem serio ciekawa. Jakby...
Autentycznie jesteś ciekawa, no.
No. Gry Bogów.
Ja też jestem ciekawa, czy jak bardzo ci się spodoba, albo jak bardzo ci się nie...
Albo jak bardzo to będzie okropne.
Tak, bo obydwie słyszałyśmy nie...
Same złe opinie.
Tak, ale sprawdziłam na Google i na Lubimy Czytać ma 8,3 na 10.
No.
Na Empiku ma 4,8, więc jakby chyba ta książka nie jest jednak taka zła, jak mówią.
Ale ma piękne brzegi.
Tak, ogólnie jest piękna. No i w ogóle motyw tego.
Po prostu jest piękne.
Mitologii. Właśnie, tego nie dałyśmy.
Motyw mitologii. To jednak będą napisy. <laughs> Jeden w sumie.
<laughs> Jeden, no. Jeżeli nie zapomnę montując. <laughs> Więc tak.
To ty w sumie pisałaś coś? Ja nic.
W tym tygodniu nie. W zeszłym pisałam. W tym nie, no.
Ja nic.
Ale mam plan, bo teraz mam wolne. 4 dni wolnego. Słuchajcie, uwielbiam długi weekend, okej?
Wow.
Uwielbiam zawsze, jak przychodzi długi weekend, ja uwielbiam. I jakoś, że nie ma Karola. Właśnie, Karol mi zamontował półkę. Widzieliście przebitkę w poniedziałek. Półki i obrazu. Karol mi zamontował półkę, okej?
Brawo!
Więc tak. Nie ma Karola, nie ma moich rodziców. Moja siostra, znając życie, też gdzieś wybyje. Wybyje? <laughs> Nie no, wybić można sobie zęba.
Wyleci?
Dobra, wyjdzie gdzieś, zniknie. Zniknie w każdym bądź razie i ja prawdopodobnie zostanę sama. I ja po prostu zamierzam siedzieć na tarasie i się opalać i czytać książki i pisać. Tak jest mój plan na najbliższe 4 dni, plus w środę pójść sobie na zdrowy kręgosłup.
Dobry plan.
Więc tak. Ambitny plan. A ty masz jakiś plan? Przeżyć, rozumiem.
Przeżyć, pilnować kota, żeby nie rozwalił mi domu.
<laughs> Właśnie. Logan.
Logan!
Where?
<laughs> Logan, przywitaj się!
Logan mnie dzisiaj wmocował dupę.
Tak, widać, że to facet.
No.
No.
I coś więcej mamy do dodania? Chyba nie.
Chyba nie.
Chyba nie.
Chyba nie.
To oglądajcie dalej, moi drodzy.
Tak, tak.
Słuchajcie muzyczki klasycznej.
Na uspokojenie.
Tak.
Tak.
Już nie będzie driftujących aut, ale kogo to obchodzi?
Nie. Ale będzie piękny cytat, który dzisiaj zobaczyłaś.
A, tak.
Zdjęcie.
Ale nie, to już widzieli.
Nie? A już widzieli?
Już widzieli.
A, to nie.
Tak. Przyszłam do Patrycji, pokazałam to i później przez najbliższą godzinę mówiłyśmy, że życie jest do dupy.
To co? Że życie jest do dupy. Mhm.
<laughs> Więc no.
Także tym jakże optymistycznym akcentem.
Zapraszamy dalej do oglądania. <laughs>
See ya!
Nagrywamy to jeszcze raz. A bardziej podsumowanie tygodnia, ponieważ w naszym życiu jest harmider, a siedzimy na dworzu, więc też jest harmider.
A. Tak.
Jeżeli słyszycie wiatr, to was przepraszamy.
Lub rozmowy. O, tu jest.
O! Zabiłam! <laughs> Pająk, który wcześniej nas rozproszył, właśnie przyszedł, a bardziej Patrycja rozproszył.
Aha.
Wracając.
Ej, ja mam bardzo dzisiaj ciężki dzień. Ja nie ogarniam życia. Więc ja potężne trzy książki, które mam odhaczone w tym tygodniu, bardziej w zeszłym tygodniu, mam zapisane, bo ja nie jestem w stanie powiedzieć, co ja czytałam, nie zaglądając w notatki. To jest straszne. To jest straszne.
Ja nie mam tego problemu, bo nadal w sumie czytam to samo. Nie skończyłam jeszcze.
No i też nie pisałaś.
Nie pisałam w zeszłym tygodniu, dopiero w tym piszę.
Tak, <laughs> ja pisałam dwa razy, ale nie sprawdzałam, ile słów napisałam, ponieważ nie chciało mi się, przyznaję się. <laughs> Nie chciało mi się, jestem zła i szczera. Po prostu jestem leniwa.
Tak.
Przyznaję się do tego super czynu, ale teraz wezmę łyka maczy i wam powiem, co przeczytałam, ponieważ nie chcę tego przeciągać.
Ja nie wiem,
Ty nie wiesz, jak się nazywasz, jest super.
ja nie wiem.
Jaką pierwszą książkę <laughs> przeczytałam Córkę Niczyich Światów, której dałam ocenę 4,25.
Okładka?
I podobała mi się ta książka. Pamiętam, że zakończenie mnie zaskoczyło. Bardzo podobał mi się główny bohater, który nie pamiętam, jak miał na imię. <laughs>
Bardzo mi się podobał, ale nie wiem, jak ma na imię.
W sensie nie jako taki book husband, ale jako postać mi się podobał.
Okej.
Ta główna bohaterka, ona chyba miała Isaja, ona miała trudne do wymówienia i...
<laughs> Isaja?
Nie, trudne do wymienienia. <laughs> Wymówienia imię.
Wymówienia.
I była taka trochę głupkowata, ale spoko. Ale ogólnie dobrze mi się to czytało. Tyle jestem w stanie wam powiedzieć, ponieważ ja nie do końca pamiętam, pamiętam główny wątek i główne, o co chodzi w tej książce. Ona ma ciekawy motyw niewolnictwa i tak dalej, ale jakby gdybym nagrała świeżo opinię po przeczytaniu jej, to byłabym więcej w stanie powiedzieć, ponieważ kolejna książka, którą przeczytałam, to jest Wszystkie nasze klęski.
O Boże.
Drugi tom, Wszyscy jesteśmy łotrami.
O Jezu.
I ja przez tą książkę nie pamiętam reszty książek, ponieważ jedyne, co pamiętam z rzeczy, które się po prostu żaliłam Patrycji przez 3 dni, to jest to, jak beznadziejne jest zakończenie.
No.
<laughs> I ja po prostu, przez to, że ja też sięgnęłam to od razu po właśnie Córki Niczyich Światów, ja nie pamiętam nic teraz z tej córki, ponieważ ja pamiętam te wszystkie nasze klęski, no i rzeczywiście autorki popełniły klęskę z zakończeniem. Dla mnie to zakończenie to jest jakiś żart. Tym bardziej, że na okładce pisze, że Ta historia nie miała się zakończyć szczęśliwie. I teraz spoiler dla osób, które zamierzają to czytać, bo uwaga, uważam, że to jest warte przeczytania, ale rozczarujecie się na samym zakończeniu. Na okładce jest napisane, że ta książka nie, że ta historia nie może mieć szczęśliwego zakończenia. I kurwa dostajemy względnie szczęśliwe zakończenie, bo dosłownie jedna postać umiera, której ja by the way nie lubiłam, więc mi nie przeszkadza to, że ona umiera. Bohaterowie się rozpraszają po świecie, w sensie nie mają ze sobą nic zbytnio wspólnego. I jakby ja w ogóle... Mój ship, któremu ja po prostu kibicowałam do końca, miałam nadzieję, że jeszcze się nawrócą, nie jest ze sobą. I w ogóle beznadziejnie, beznadziejnie, nie wierzę nic w co się wydarzyło w tej książce i ja uważam, że oni nie złamali klątwy. Koniec spoileru. <laughs> Nie wiem, czy powiedziałam, jaką dałam ocenę. Dałam ocenę 3,5. Ze względu na to, że tak się...
Na zakończenie.
Nie. Tej 3,5 nie jest niższa, ponieważ... Ocena nie jest niższa, ponieważ naprawdę ta książka buduje ciekawy... Niektórzy bohaterowie są bardzo ciekawie stworzeni. Fajnie jest, że mamy z perspektywy każdego, prawie każdego istotnego bohatera, więc mamy wgląd w ich głowy, w to, co oni myślą. I to naprawdę mi się podobało, no ale to zakończenie to jest istny żart. <laughs> I kolejna książka, którą akurat przesłuchałam w audio do opalania się.
W nawiasie mówiąc mój DNF. Mhm.
Patrycji DNF, bo byłam ciekawa, to Cierń, któremu dałam ocenę 3,75. O wiele bardziej podobała mi się Zagłada puka do drzwi tej autorki. Muszę powiedzieć, że jest ciekawy to motyw, zakończenie jest słodko pierdzące. W sensie może nie jest słodko pierdzące, ale jest jakby szczęśliwe, gdzie też myślałam, że będzie nieszczęśliwe zakończenie, że ta historia końcowa się potoczy na nieszczęśliwe. Końcowa akcja mnie rozczarowała, bo myślałam, że będzie coś głębszego, coś większego, że czegoś się nauczymy, ale niestety tak nie było. <laughs> Ale no nie uznaję tego za totalne rozczarowanie. No, takie do przeczytania. I obecnie jeszcze nie skończyłam, jest na połowie i to też czytałam ostatniego dnia, w sensie zaczęłam. Albo przedostatniego, nieistotne. Czyli Czerwony Świt. Jestem w połowie, naprawdę tak, od Patrycji dostałam, co też widzieliście w tym filmie, więc
Książka ode mnie. Więc w sumie po co to? Nie.
tak, nie mam pojęcia. Bardzo mi się podoba. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. <laughs> Ale też, że to bardzo chciałam O nie, jesteś na dworzu! Na dworzu są robaki. <laughs>
<laughs> Wiem, ale tak, to była
Ale to był jakiś żuk. Jakiś żukowate.
kontrolowana panika.
To była kontrolowana panika, okej.
Ała, teraz mnie boli.
I naprawdę mi się podoba. Za początek jest bardzo mocny, więc ja się spodziewam, że zakończenie również będzie bardzo mocne i że...
Mhm. A, ten żuczek nadal tu jest.
A, ale polubił się z moimi spodniami.
<laughs> Kurwa, nie na mnie!
To nie było zamierzone, Patrycja.
Ja pierdolę.
Dobra.
Okej.
Nieistotne, bo chciałabym skończyć.
Okay. Wypikaj to.
Chciałabym skończyć. Więc obstawiam, że zakończenie też może być bardzo mocne. No pewnie na podsumowaniu, znaczy na filmie za tydzień zobaczycie moją ocenę.
<laughs> Miesiąca.
<laughs> Ponieważ ja obstawiam, że dzisiaj, jak odhaczę całą sesję, bo taki jest mój plan, to po prostu ja po prostu będę tylko to czytać.
Go, Kylie, go!
I tyle mnie obchodzi. Miałabym to już dawno skończone, gdybym w pracy nie miała zapierdzieleń. <laughs>
Ja planuję to jutro skończyć.
Się... Oto. <laughs> Ja pamiętam tego tytułu, ty też nie.
To. Czerwone to. Ja też nie. Czytam tą książkę, nie pamiętam tego tytułu.
Victorious?
Nikczemni.
No, Dylogia Nikczemnych, no pierwszy tom.
Tak, tak. W skrócie mówiąc, uwielbiam tą książkę, nieważne co się stanie, ja daję 5 gwiazdek, mam nowego książkowego męża, dziękuję za uwagę.
Tak.
Jest super.
Wydaje mi się, że to tyle. To podsumowanie było bardzo, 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 bardzo chaotyczne.
Tak. No bywa trudno.
Bywa trudno. Mam nadzieję, że coś zrozumieliście z naszego bełkotu, a bardziej mojego bełkotu.
Tak. Ja byłam wsparciem mentalnym.
Tak. <laughs> Tak. Żebyście wiedzieli, Patrycja jest moim wsparciem mentalnym, bo ja dzisiaj...
Ty dzisiaj nie.
Ja dzisiaj jestem... Ja mam fiksację. Ja się dzisiaj fiksuję na danym rzeczy. Dlatego ja wiem, że ja zdam tą sesję dzisiaj. Ja mogę siedzieć do północy, ale ja znam tą sesję.
Mhm.
I ja wiem, że ja ją zdam dobrze. Ja naprawdę przygotowywałam się do tego, więc jakby zafiksuję się, będę każde pytanie analizować, ale tak analizować, że ja to zdam. Więc życzcie mi powodzenia.
Powodzenia. Wow.
A ty, Patrycja, spodziewaj się wiadomości, kurwa, mam dość. <laughs>
Albo Boże, życie jest do dupy. Jezus Maria, chcę umrzeć.
Tak. <laughs> Chcę umrzeć?
<laughs> Zabierz mnie stąd.
Czemu ja się zapisałam do studia?
Tak.
Dobrze.
No, a jeszcze chciałabym popisać, ale zajrzycie, jak skończę sesję, to stwierdzę, wiecie, wiesz co, Patrycja, ja idę czytać, ja muszę relaks, ja muszę relaks. A ty powiesz, Patrycja, wszystko będzie okej.
Relaks.
<laughs> Będzie okej, będzie dobrze.
Będzie dobrze. Ja zamierzam dzisiaj skończyć 10. rozdział, bo już piszę 10. rozdział. I raczej mi się uda, chyba że Logan, mój kot, to stwierdzi, że nie, mam nie pisać, mam się nim zająć.
Tak.
Na pewno tak stwierdzi. No nic. Dziękujemy za uwagę, za oglądanie i co? I do zobaczenia.
Widzimy się za tydzień. O 16:00.
Tak, o 16:00.
<laughs> Bye.
Bye!